I pieniądze.
Minęła godzina dziesiąta czterdzieści siedem, czas na część poradnikową. Dziś kupujemy mieszkanie. Jak to zrobić, by uniknąć przykrych niespodzianek? Na co zwracać uwagę, by po nabyciu wymarzonego M nie popaść w kłopoty? Po pierwsze, nie należy kierować się emocjami. Najprościej jest skorzystać z pomocy kogoś, kto zna się na rzeczy i nam doradzi, podpowiada Bolesław Drapella, prezes morizon kropka p l.
Czy to będzie licencjonowany pośrednik, czy to będzie ktoś z doświadczeniem, ale mniej emocjonalnie związany z tą transakcją, to jest już rzecz wtórna do naszej, naszej decyzji. Natomiast rzeczywiście dobrze jest mieć kogoś, kto w sposób obiektywny będzie w stanie doradzić nam w wielu aspektach związanych z zakupem nieruchomości.
I tak na przykład taka osoba pomoże sprawdzić nam stan prawny mieszkania, na przykład gdy nabywamy je na rynku wtórnym.
Kto jest tak naprawdę jego właścicielem, czy, czy osoba, z którą rozmawiamy, może dysponować tym mieszkaniem, czy księga wieczysta jest czysta, tak? Czy rzeczywiście nieruchomość może być w bezpieczny sposób zbyta.
Trzeba pamiętać, że nie wszystkie informacje muszą być w księdze wieczystej uwzględnione.
Na przykład jest kwestia dożywotnika, czyli osoby, która może być niejako przypisana do mieszkania, że do końca swojego życia ma prawo mieszkać w tym mieszkaniu. To powinno być umieszczone w księdze wieczystej, ale nie zawsze jest.
Nabywając mieszkanie, trzeba pamiętać też o wartościach dodanych, czyli na przykład w bloku, w którym nabywamy nieruchomość, o jego sąsiedztwie.
Dobrze jest to sprawdzić też o różnych porach dnia. Jeśli oglądamy mieszkanie tylko wieczorami, bo tylko na to nam pozwala praca, to to finalne mieszkanie przed wyborem warto jeszcze zobaczyć w trakcie dnia. Może się okazać, że przy świetle dziennym zupełnie inaczej ono wygląda. Warto zobaczyć stan, ilość miejsc parkingowych o różnych porach dnia, bo to, że w trakcie dnia jest dużo miejsc parkingowych, to nie znaczy, że wieczorem będziemy mieli gdzie zaparkować.
Trzeba koniecznie dowiedzieć się także, jakie są koszty utrzymania takiego mieszkania.
Dobrze jest tutaj bazować na dokumentacji przedstawionej przez sprzedającego, a nie tylko na jego słownych deklaracjach.
Czyli prosimy o wgląd w rachunki za prąd, za wodę, za gaz, za ogrzewanie, jaki jest czynsz, ale nie tylko.
Warto sprawdzić też, czy jest fundusz remontowy, nie tylko jaka jest składka obecna, ale ile już się udało zgromadzić na tym funduszu, jak ten fundusz jest wydawany. Czyli można podpytać o historię remontów, inwestycji dokonywanych przez wspólnotę mieszkaniową w ramach tego funduszu remontowego, bo to nam też da pogląd, jak sprawnie działa wspólnota mieszkaniowa.
Dobrze byłoby spotkać się z przyszłymi sąsiadami i podpytać się o warunki i jakość życia w otoczeniu, w którym wybraliśmy upragnioną nieruchomość. To pomoże w decyzji, czy w ogóle warto kupować mieszkanie w miejscu, które wybraliśmy.
Ludzie i pieniądze.
Za dziesięć minut godzina jedenasta. W imieniu własnym i Leszka Szmitke żegnam się już z Państwem. Ludzie i pieniądze jutro, pięć minut po godzinie dziesiątej. Do usłyszenia. A można również zobaczyć nas na stronie internetowej.